Cześć. Chciałem poruszyć kolejny wątek mojego życia, bo akurat to nie daje mi spokoju. Kiedy się wyprowadziłem w domu, zawsze mówię o takich dziurach w myślach. Nie wiem, co tam się stało, czy to mogła być duża trauma psychiczna. Oglądałem jeden film na YouTubie Darii Żukowskiej, no i gdzieś tutaj zapamiętałem to dość dobrze, że po takich silnych traumach mogły być jakieś zmiany w mózgu i to wziąłem bardzo mocno pod uwagę. Być może coś takiego doświadczyłem, bo te traumy były dość silne. Nie dość, że wtedy dziewczyna mnie rzuciła, miałem dość duże konflikty z rodziną, w swojej działalności też mi się nie poukładało. To wszystko się przeniosło na sferę zawodową. Ja nie byłem w stanie się skupić w ogóle na pracy, nie byłem w stanie prowadzić firmy i nie byłem w stanie w ogóle skupić się na jakiejkolwiek rzeczy. Pomijając już to, że brałem silne leki psychotropowe. To było nie do zniesienia. To było tak ciężkie. Nie wiem, nagle się śmiałem, za chwilę płakałem, padałem na podłogę. Nie miałem sił w ogóle, musiałem poleżeć. Za chwilę wstawałem, śmiałem się, byłem w dobrym humorze. Minęło trochę czasu, znowu zacząłem płakać, leżeć na podłodze. Takie huśtawki nastroju. Niby pamiętam wszystko, co było, jak się wyprowadzałem, co tam się działo, ale z drugiej strony nie pamiętam. To tak jakby tak było bardzo mocno to wyparte. To tak jakby miało jakąś przerwę w życiu, taką dziurę w myślach. Nie wiem, jak to w ogóle nazwać. Niby wszystko pamiętam, ale jednak nie pamiętam. Tak bardzo słabo to wszystko pamiętam, co się działo. Tak jak mówiłem wcześniej, okres 3-4 miesiące były bardzo duże konflikty w domu. Sytuacja czasem stawała się nie do zniesienia. Nie dość, że było masę konfliktów, do tego pijaństwo mojej matki. Tato znęcał się nade mną psychicznie, śmiał się perfidnie ze mnie, to co mówiłem i to co konfrontowałem. Nie mogę połączyć faktów, co i jak było. Dziura jest gdzieś około 2-3 miesiące, do pół roku nawet, bo próbowałem zawsze analizować tą sytuację, ale gdzieś ciężko mi to wszystko poskładać. Niby wszystko wiem, co się stało, a tak naprawdę nie wiem, co się stało. Gdzieś ciężko mi to wszystko tak poukładać, że to tak jakby było mocno zakopane gdzieś pod ziemią. Wiem, że to tam gdzieś jest, ale nie mogę się do tego dokopać. A tak poza tym, jeśli chodzi o resztę mojego życia, nie jest tak źle. Chyba że coś wyjdzie w trakcie, to jeszcze wam tutaj powiem. Zewnętrznie nie jest źle, jak zawsze powtarzam, życie jakoś mi się poukładało, tak dalej było, nie ma dużych zakrętów. Wiadomo, czasem zdarzają się jakieś tam problemy, ale to jest zupełnie inne życie, nie to, co miałem w domu.